Obywatelko, obywatelu, sezon demonstracji czas zacząć.
Zapraszam wszystkich, którzy znają dotąd Manifę tylko z telewizji, żeby przyszli i zobaczyli nareszcie, jak to jest naprawdę.
Bardzo gorąco zachęcam do przyjścia na Manifę 8 marca. Ciągle jest bardzo wiele do zrobienia w sprawie równouprawnienia kobiet, także przyjdźcie koniecznie, dobrze jest się zjednoczyć w dobrych sprawach. Zapraszam.
Trzeba koniecznie być obecnym na Manifie. Po pierwsze dlatego, że będzie bardzo radośnie, bardzo kolorowo, wiosennie i zabawnie. Po drugie dlatego, żeby poczuć taką kobiecą solidarność i siłę.
Razem jesteśmy silniejsze, idźmy na manifę, miejmy swój głos, nie jesteśmy rybami. Kobiet w polityce jest ciągle mało, nie możemy mieć zaufania do mężczyzn, że załatwią za nas nasze sprawy.
Mnie i moją babcię wkurza patriarchat. Dlatego też przyjdziemy 8 marca na Manifę. Przyjdź i ty, zaproś babcię.
8 marca o 12 wyruszamy spod Pałacu Kultury.
Wybieram się na Manifę, bo strasznie mnie wkurza, że Polska jest taka zapyziała. A to jest jakiś odruch świeżego powietrza, ja wiem, wolności. Może niezgody na to, jak to wygląda. Warto przyjść.
Słuchajcie, przyjdźcie i zobaczcie, jaki to jest cudowny, wolnościowy kop.
Ja myślę, że manifa jest przede wszystkim potrzebna, żeby kobiety uwierzyły w to, że mogą znacznie więcej i żeby zobaczyły fakt dyskryminacji.
Kobiety, chcecie żyć w mądrzejszym świecie, sprawiedliwszym dla nas kobiet, no to bądźmy razem w różnych bardzo ważnych sytuacjach, ale bądźmy przede wszystkim razem na manifie.
Zapraszamy w terminie oczywistym, 8 marca, w miejscu fantastycznym, pod Pałacem Kultury, proszę Państwa, o godzinie 12, w samo południe.
Nazywam się Butelka. Uważam, że jest to mój psi obowiązek pójść co roku na Manifę. 8 marca, godzina 12, wyruszamy spod Pałacu Kultury.